Mieszkańcy świata, oto ja, Syrenka. Josia.
W co się lubisz bawić?
Policjantów. Mam y, dwa siostry.
No to super. A jak twoje koleżanki mają na imię?
Anielka, Kaja i Laura i Anastazja.
Co robiłeś w wakacje fajnego?
Ja robiłem na plaży babki.
Byłeś nad morzem, podobało ci się?
Tak. I przepływałem taksówką takim małym stateczkiem.
No, bawiłem się i bawiłem.
Chodziła capla po desce, opowiedzieć ci jeszcze? Milenka. Lubię się bawić w chowanego. Z moją mamą i tatą czasami.
Sama nie. A.
No, ścigałem się <laughs> z policjantów. Mieszkańcy świata, oto ja, syrenka, podwodny kwas. Mamo, byłam w telewizji.